Dzisiaj pokażę Wam dzisiaj trochę łąki i naszego leśnego sklepu, a raczej łąkowego. Teraz zbieram kwiaty prawoślazu drobnokwiatowego oraz listki. Listki są świetne na sałatki. Duże takie, tylko nie dziurawe. Są dobre na małe gołąbki. E, ale mogą być także do sałaty i do zupy. A kwiatki także się świetnie nadają do jedzenia i są pysznym, kolorowym dodatkiem do sałatek. Ale to nie wszystko. Poza drobnoślazem mamy tutaj pewien rodzaj chryzantemy jadalnej. Ok. Zbieramy takie fajne łodygi. Oczywiście bez pęków kwiatowych. Pęki kwiatowe są mniej smaczne, ale łodyga po ugryzieniu smakuje jak marchewka. Więc zbieramy na sałatkę. Ok. Chryzantema wygląda tak. Im młodsze yy, łodygi, tym miększe i smaczniejsze. Jak widzicie, mamy tutaj cudowne wzgórze. Tutaj rośnie rodzaj gorczycy białej. Zaraz podejdziemy dalej poszukać również kwiaty gorczycy białej do jedzenia. W międzyczasie możecie sobie podziwiać widok na górę Karmel z klasztorem. Kiedyś trochę więcej zrobię na ten temat. Obecnie zajmujemy się jednak roślinnością do sałatki. Tu natrafiłam na piękne, wspaniałe dzikie selery. I też nazrywamy trochę. Szczególnie tych miękkich pędów. Będzie do sałatki. Te twardsze, te, te starsze są mniej atrakcyjne smakowo, ale jak widzicie, wszystko można sobie ładnie pozbierać. Widzicie, to jest dosyć duże skupisko tego. E, o, tutaj jest jeszcze dużo tego koperku dzikiego. Wygląda kształtem jak fenkuł, możecie sobie zobaczyć.
Tutaj takie trochę bardziej bujne i wybujałe, że mniej wyglądają jak szefenku.
נטע, את לא מחלקת.
Tutaj znowu można zobaczyć piękne, yy, piękną białą gorczycę.
אוקיי.
Ma już dosyć duże strąki i niedługo będzie można zbierać gorczycę, nasiona gorczycy. Tutaj możecie zobaczyć wspaniałe krzaki ostropestu. Poszukamy teraz kilku takich większych listków i także urwiemy je na sałatkę. Trochę ostre, ale po oberwaniu yy, ostrych kolców sałata, znaczy liście smakują jak sałata. Tu macie cudowny duży las ostropestu. Niedługo te piękne kwiatuszki będą miały nasionka, które są równie wartościowe, jeżeli chodzi o właściwości lecznicze. A w międzyczasie ja sobie nazbieram troszeczkę jeszcze listków na sałatkę. Możecie zobaczyć piękny łąk, cudowne kolory. To nie wiem, co to jest, chyba miodunka. To są takie kwiatuszki podobne trochę do te żółte, podobne trochę do yy, do koniczyny białej i czerwonej. Możliwe, że to podobna rodzina. O, doszliśmy teraz tutaj znowu do yy, rośliny, która jest podobna jak rzepa, do rzepaku, ale to jest jednak biała gorczyca. Niewielka różnica, a jednak. Widzicie, to jest mnóstwo yy, owsa, który rośnie sobie na dziko. Ok. Znowu zbieramy kwiaty prawoślazu drobnokwiatowego oraz listki. Gorczycy dużo, ale te jej liście już są postarzałe yy, i już się nie nadają do jedzenia. To znaczy, na upartego można byłoby, na upartego można było je zjeść, ale e, no już nie mają walorów e, odżywczych raczej, bo są po prostu e, pomarańczowe już, widzicie, przejrzałe, nie? Tutaj widzicie cała strona pełna tych wspaniałych chryzantem, kwitnących już. Tutaj raczej ciężko będzie coś znaleźć na sałatkę. Może jakieś odrosty, ale już e, są trochę twardsze i bardziej łykowate, więc trochę mniej smaczne. Znowu możecie podziwiać piękno Wadi Milek i e, na wzgórzu znajduje się miasto Jokneam.
Tutaj możecie zobaczyć jeszcze roślinkę o nazwie przytulia. I ona też jest jadalna. Zawiera dużo krzemu. Tutaj możecie zobaczyć, już ma kulkowate owoce. Tego nie będziemy rwać, ale zerwiemy kilka wiechci z kwiatuszkami. Tu jeszcze znalazłam trochę przytuli czepnej. Hmm. Idziemy dalej i wchodzimy w kolejny obszar pełen różnorodnych kwiatów. O, tutaj taki piękny, znowu piękne kolory. I tak to cudownie wygląda w promieniach zachodzącego słońca. I właśnie tu przeprowadziłam Was teraz w okolice i przytuli czepnej, to o czym mówiłam wcześniej, e, oraz nagietków dzikich. I teraz pozbieramy trochę kwiatów nagietka. Też są jadalne i będziemy mieli do sałatki. Właśnie dla kolorów, e, dla walorów kolorystycznych oraz e, smakowych. Tutaj nazrywałam troszkę. I jeszcze troszkę nazbieramy. Tutaj po drugiej stronie płotu możecie zobaczyć malwy. Te wyrosły na stromym zboczu, więc nie będę się tam przedzierać. Ale możecie zobaczyć, jakie piękne, jaki piękny ogród zaoferował nam Haszem, e, z którego możemy czerpać pełnymi garściami. Widzicie, to jest e, no nie, ogród nie dosłownie, ale i dosłownie, e, bo są to po prostu trawy porastające wzgórze znajdujące się niedaleko miejsca, gdzie mieszkam. Na teraz to tyle. E, zapraszam Was na kolejny filmik, w którym przedstawię i pokażę Wam, co teraz robimy z tą całą siatką dobra. Jak to jemy? To raz, a dwa? No, przecież musimy jakoś umyć, prawda? I wyjaśnię Wam wtedy kilka e, rzeczy związanych z myciem e, warzyw i roślin e, w judaizmie. O, właśnie znalazłam tutaj to, czego szukałam całą drogę, czyli troszkę, e, troszkę tej, no, zapomniałam, jak to się nazywa teraz. <laughs> E, troszkę tej białej gorczycy i pozrywam troszeczkę listków i także zamkniętych kwiatków. Ok? E, I w kolejnym filmiku pokażę Wam, jak to przygotowujemy do jedzenia. To na teraz tyle i do usłyszenia.